Hej, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj uznałam razem z Bartkiem, że spędzimy sobie razem wspólnie dzień i pójdziemy na lumpy. Wrócimy sobie do korzeni tego kanału. Ja w lumpie nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłam. Tu, gdzie mieszkam, bardzo ciężko jest znaleźć coś fajnego, dlatego dzisiaj bierzemy auto i jedziemy do mniejszego miasta. Może tym razem się coś uda wynaleźć, bo mam deficyt ubraniowy. Po prostu nic nie mam ciekawego do noszenia. Nie jestem nawet przygotowana na jesień, także dzisiaj jest co szukać. Już się ogarnęłam. Kończę pić herbatę w moim pięknym kubku z Bolesławca i jedziemy na lumpy. Chodźcie, zabieram was ze sobą. Dzisiaj za pół darmo. Skończyliśmy lumpowanie. Zobaczcie, mamy całą torbę rzeczy. Za sześćdziesiąt złotych. Wszystko wam pokażę, jak wrócimy do domu. Teraz przyjechaliśmy po busa, bo będziemy zabierać moją wymarzoną kanapę i zawieziemy ją do mieszkania, rozpakujemy. Ta kanapa była bardzo długo na mojej liście marzeń do odhaczenia, także nie mogę się doczekać, jak ją zobaczę na żywo, bo to będzie pierwszy raz. Chwila prawdy się okaże, czy ta kanapa marzeń naprawdę jest fajna i ładna. Zobaczymy, mam nadzieję, że tak. Gorąco się zrobiło, jest dwadzieścia sześć stopni. Jeśli chodzi o te lumpy, to serio bardzo się opłacało jechać poza miasto. Kiedyś zrobiliśmy sobie cały dzień jeżdżenia po lumpach po całym Szczecinie i nic nie kupiliśmy. Nic. A tutaj byliśmy tylko w dwóch lumpeksach i mamy całą torbę rzeczy, w tym dwie pary spodni Bartek znalazł. To jest naprawdę sukces znaleźć spodnie w lumpie. Przynajmniej w naszym przypadku.
Co?
Ale fajna ramka. Nigdy takiego czegoś nie widziałam.
No.
Jest spora, ale nie jest ciężka, to najważniejsze. Damy radę we dwoje to zanieść do góry.
Ale nie jest rozkładana.
Nie jest?
No. Raczej nie.
Ej, no, nie jest. Piękna. Cześć dnia następnego. Robimy haul zakupowy. Bardzo dawno czegoś takiego nie robiłam. Bądźcie wyrozumiali. Jak już wcześniej mówiłam, byliśmy w dwóch lumpeksach, wydaliśmy tylko sześć dych. W jednym zakupy kosztowały nas jakieś czterdzieści siedem złotych, a w drugim trzynaście. W tym drugim trafiliśmy na najtańszy dzień. Tak, to był najtańszy dzień. Oni mieli dostawę co dwa tygodnie i my akurat trafiliśmy na ostatnią sobotę, więc kilogram był za siedemnaście złotych. Więc trochę te rzeczy były poprzebierane, ale znaleźliśmy y, trzy spoko rzeczy. Wcześniej widzieliście, przymierzałam czerwony sweter. Uznałam, że go nie biorę. Wydawało mi się, że ten czerwony kolor mnie troszkę przytłoczył. Ja chodzę cały czas ubrana w takich neutralnych kolorach, więc czerwień byłaby dla mnie zbyt mocna. Pokazuję pierwszą rzecz. Pierwsza rzecz. Filip, proszę cię! Filip bardzo lubi papierowe torby i chce je ciągle gryźć. Możesz przestać, kolego? Pierwsza rzecz to taki sweter z odkrytymi ramionami. Nie ma jakiegoś super składu, sprawdziłam z ciekawości, ale ja wiem, że będę go nosić i za poliester gdzieś indziej w sklepie zapłaciłabym sto złotych, a tak to zapłaciłam, można powiedzieć, że jakąś dychę. Jest on z dosyć znanej firmy. Nigdy tam nie chodzę, ale znam to. Widziałam to gdzieś w galerii. Bardzo mi się spodobał, że ma odkryte ramiona, więc wydaje mi się, że fajnie będzie to wyglądać do jakichś czarnych spodni. Nie jest ani zmechacony, naprawdę jest w spoko stanie. Zobaczcie, jak on wygląda na mnie. Kolejna rzecz, zwykły czarny top, on dosyć przylega do ciała i jestem bardzo basic, więc spodobało mi się coś takiego. Zwykła czarna koszulka z delikatnie odkrytym dekoltem z H and M-u. Tak się prezentuje. Spodnie Bartka, nie wiem, czy wam pokazywać. Pokażę wam tak o. Tak o, bo nie będę tego przymierzać. Jedne czarne na papiri, więc w sumie spoko. I takie jasne, luźne, w stylu cargo. Kolejna rzecz z tego pierwszego lumpa. Zwykły basic.
Jak widzieliście, ja tam nabrałam sporo rzeczy, nie wszystko mi się podobało. Wybrałam jakieś koszule, e, tą bluzkę z Lew- Lewisa, Levisa, czy jak to się tam czyta, ale nie wzięłam tego. Jak już mam coś brać w tym lumpie, to wezmę rzeczy, które na sto procent będę nosić, a nie rzeczy, które, nie wiem, są markowe i tak będą leżeć w szafie. Wiem, jaka ja jestem. Czasami kupuję, zwykły, kupuję takie rzeczy, a później w ogóle ich nie zakładam. Kolejna bluzka, sto procent bawełna z H and M-u, zwykła, biała, basic. Tak jak, tak jak noszę, tak jak lubię. Wzięłam jedną z taką fikuśną koszulkę. Ona w ogóle ma metki i też jest z H and M-u. Bardzo dużo rzeczy było z H and M-u. Nie zauważyłam tego w lumpie, widzicie? Ma delikatną dziurę. Trudno, nie widać. I tak będę nosić. Ona jest taka bardzo fikuśna, widzicie? Ciężko ją się w ogóle wiąże, ale jest bardzo ładna. Jak już się ogarnie, jak ją zawiązywać, to wygląda efektownie. Do jakiejś spódnicy. Ja widziałam takie bluzki na Pinterestie. Spokojnie da się to fa- jakoś fajnie wystylizować. Jeśli nie, to oddam mamie. Kosztowało siedemdziesiąt pięć, ale nie wiem czego. Nie wiem, jaka to jest waluta. Podejrzewam, że to jest coś ze Skandynawii. Kolejne rzeczy, moi drodzy. Uznałam, że zacznę ćwiczyć, gdy zobaczyłam oto ten top. W głowie wymyśliłam sobie, że będę szukała rzeczy w oliwkowym kolorze. Ja lubię, jak niektóre lumpy mają posegregowane kolorystycznie i wtedy szukam sobie w wybranym kolorze, który akurat w tym momencie mi się podoba. Ta zieleń to jest taka oliwkowa, khaki. Nie wiem dokładnie, jaki to jest kolor. Dajcie mi znać, jak wy myślicie, jaki to jest kolor. Wydaje mi się, że możemy nazwać ten kolor oliwkowym, dobra? Ja coś podobnego zamawiałam kiedyś na AliExpress. I naprawdę był w porządku. On był jakiś polecany, ja wtedy zamówiłam sobie ten set, tylko zrobiła mi się dziura pod pachą, więc już go nie mam, wyrzuciłam. W tym lumpie zapłaciliśmy trzynaście złotych ze spodniami Bartka, więc można powiedzieć, że ten top kosztował mnie jakieś pięć złotych. Ostatnia rzecz, taki sweterek Trant Montana. Nie, nie znam tej firmy, ale jest naprawdę bardzo uroczy i słodki. Najbardziej w nim spodobało mi się to, że on nie ma guziczków, że jest zapinany tylko na górze. Tak jak najbardziej lubię, bo jak zakładam te zwykłe swetry, to tylko górny guzik jest zapięty. Oczywiście czas mnie goni, kończy mi się pamięć na karcie, także dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Dajcie znać, czy ten haul Wam się podobał. Jeśli tak, będziemy częściej jeździć do lumpa za miasto. Do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki, pa pa!